Natalia zatrzymała się tuż przy strażniku. Spoglądała na kamienną figurę i przypominały jej się wszystkie legendy i niesamowite opowieści, jakie o niej słyszała. Tak bardzo się boję. Nie wiem, czy on mi wybaczy milczenie w tak ważnej sprawie, jaką jest syn. Jego syn. Tak bardzo go kocham, ale nie wiem, czy wie, że ja tu zawiniłam. Wybaczył mi moje zachowanie, moje kłamstwo? Ale czy teraz też to zrobi? Anioł stanął tuż za strażnikiem. Rozłożył szeroko skrzydła. Powietrze zafalowało, a tuż nad kamienną postacią pojawił się wąską smugą promień słońca. Nie bój się. Cokolwiek się wydarzy, i tak zyskałaś zupełnie nowe życie. Potrafiłaś spojrzeć na nie jak na najcudowniejszy dar. Pokochałaś siebie, odzyskałaś wiarę w swoje możliwości. Bądź pewna, że wszystko się dobrze ułoży. Już ja tego dopilnuję. Dobrze, że jesteś, odezwała się pierwsza, gdy tylko zobaczyła ukochanego. Ja też się cieszę, że cię widzę. Zaskoczyłaś mnie, wybierając miejsce spotkania, ale potem przypomniałem sobie nas, gdy byliśmy bardzo młodzi. To tu po raz pierwszy cię pocałowałem. Tu składaliśmy sobie najpiękniejsze obietnice. Dotknął dłonią jej policzka, ale delikatnie się cofnęła. Wyczuł, że coś jest nie tak. O, widzę, że to musi być jakaś poważna sprawa, skoro potrzebujesz pomocy strażnika, zażartował.